Cześć wszystkim, witamy Was ponownie w kolejnym świątecznym odcinku na kanale Urodomaniaczki by Hebe. Gośćmi naszymi dzisiaj dokładnie, witamy serdecznie i wspólnie razem przygotowałyśmy dla Was propozycje prezentów, tym razem dla naszych mężczyzn, bo o nich nie możemy zapomnieć w tym roku, na pewno byli grzeczni.
Jest z nami Paulina i Kasia, witamy. Cześć wszystkim.
Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału, pamiętajcie też, że widzimy się w co drugą środę, więc bądźcie z nami na bieżąco i zaczynamy.
Ten dzisiejszy prezentownik męski zaczniemy może, dziewczyny, od kategorii takiego mężczyzny, który lubi luksus. Śmiałyśmy się z Kasią, że to jest taka kategoria dla mężczyzny eleganckiego, który, wiecie, lubi konkretny zapach, lubi jakieś fajne produkty pielęgnacyjne. I Kasia, muszę przyznać, ma taki bardzo fajny produkt, który notabene nie jest dedykowany dla mężczyzny, bo jest marką koreańską i taki w sumie uniwersalny, no ale zobaczcie, jak wygląda.
Jest to krem od marki Bergamo. Jest to krem przeciwzmarszczkowy z ekstraktem z
Kawioru.
kawioru. Dokładnie. I słuchajcie, wiecie co, to jest taki krem bardzo elegancki, luksusowy. I ja też się cieszę, że z roku na rok nasi mężczyźni mają większą świadomość pielęgnacyjną, że to już nie jest tylko jeden krem raz na, wiecie, pół roku, tylko już używają systematycznie, codziennie krem i wydaje mi się, że taki krem to jest super pomysł właśnie na prezent. Poza tym też rozmawiałam tutaj z naszym kamerzystą i ma chrapkę na ten krem, więc myślę, że na przykład swojemu chłopakowi, czy na przykład mężowi albo tacie można taki krem sprezentować i naprawdę będzie zadowolony. No i oczywiście, wiecie, opakowanie wygląda bardzo luksusowo, tak elegancko, z klasą, jest ciężki, konkretny i wiecie co?
Ale też jest taki ciężki, no nie? Jak trzymasz w dłoni, cię
<laughs> Powiem Wam, że gdybym na przykład ja sprezentowała swojemu chłopakowi taki krem, to myślę, że tam raz na jakiś czas troszeczkę bym podebrała, więc to jest taki, wiecie, prezent dla dwóch osób, dla siebie i dla naszego partnera, więc to jest propozycja numer 1.
podbierałabyś troszeczkę.
Eleganckim mężczyzną można być w każdym wieku. I ja teraz zaproponuję Wam produkty dla młodego mężczyzny, który właśnie stawia na ekskluzywne marki. I zaproponuję Wam, kochane, produkt. Jest to woda toaletowa, zapach od Tommy Hilfiger. Jest to zapach taki bardzo cytrusowo-kwiatowy.
I świeży.
Ja swojemu chłopakowi kupiłam już dwa takie flakony. Bardzo mu się podobają, mi przede wszystkim też. Przede wszystkim.
To najważniejsze, <laughs> najważniejsze.
Przede wszystkim, tak. Mężczyzna musi również dla mnie ładnie pachnieć, <laughs> prawda? Tak więc serdecznie polecam.
Wydaje mi się, że ten zapach też fajnie się sprawdzi dla aktywnego partnera albo brata czy taty, który lubi jakoś, nie wiem, uprawiać sport, jest taki, wiecie, aktywny, jest taki świeży, rześki, taki energetyczny, bo Justyna, wiem, że tutaj masz kolejną propozycję.
Bo jest taki rześki, no nie? Ten zapach. Właśnie.
A na ile to starcza taki flakon?
A jak często używasz?
Na długo, jak będziesz używać. <laughs> Używasz codziennie czy raz w miesiącu?
Raz na tydzień?
<laughs>
Słuchajcie, jeżeli chodzi o drugą propozycję, to to są perfumy, bo to już jest woda perfumowana marki Tous. I muszę Wam powiedzieć, że ja zakochałam się odrobinę w tym zapachu, bo to jest zapach dedykowany jako męski, ale jest bardzo uniwersalny moim zdaniem. To jest zapach z kategorii drzewno-korzennych, czyli wszystkie klimaty piżma, cedru, pieprzu, jaśminu, coś takiego ciężkiego i głębokiego. Tutaj przed nagraniami stwierdziłyśmy z dziewczynami, że rzeczywiście do takich zapachów czasami trzeba dojrzeć, bo jak ja byłam młodszą dziewczyną, to absolutnie nie wyobrażałam sobie używać takich perfum. To jest zapach taki ciepły, otulający, kojarzący mi się z zimą, z kominkiem, z takim otulającym szalem, ale absolutnie wydaje mi się, że dla mężczyzny, który lubi elegancję, bo też zobaczcie na samo opakowanie, moim zdaniem jest, wiecie, takie klasyczne, eleganckie, odrobinę może luksusowe. Wydaje mi się, że dla takiego faceta naprawdę sprawdzi się super. Tak jak Kasia mówiła tutaj ten trik o podbieraniu zapachów, ja też bym używała.
Ja bym podbierała, wiecie, bo ja lubię takie męskie, mocne zapachy, tak zwane określenie grey w garniturze to cały czas jest aktualne i do tych perfum jak najbardziej też się sprawdzi, a ja lubię takie mocne zapachy, więc myślę, że bardziej bym powiedziała, że to są takie perfumy uniseksowe.
<laughs> Tak. Ja też bym takie nazwała, poza tym są niezwykle trwałe, bardzo ładnie noszą się w trakcie dnia, to też są perfumy, taki zapach, który ładnie układa się na ciele w trakcie dnia i też zmienia odrobinę tą kompozycję, bo rano jest bardzo intensywny, taki odrobinę świeży, a z czasem w trakcie dnia układa się jako taki bardzo ciepły, otulający i taki spokojniejszy zdecydowanie.
Otulający.
Bardzo gorąco Wam polecam za tą pojemność w tej cenie, to jest świetny pomysł na prezent dla faceta, dla partnera, dla taty. Jeżeli chcecie kogoś obdarować takim fajnym zapachem uniwersalnym, uważam, że naprawdę to jest propozycja boska. I ja tutaj...
Sama nad nim zaczęłam się zastanawiać.
Justyno, pięknie opowiadasz o zapachach. Po prostu zasłuchałam się cała.
No.
Teraz kategoria numer 2, czyli faceci praktyczni. To są mężczyźni, którzy lubią prezenty konkretne, takie, które będą używane codziennie, nie będą, tak, wiedzą jak używać, nie będą leżeć w szufladzie, tylko to są rzeczy, które fizycznie będą od razu rozpakowane, postawione na toaletkę i używane.
I wiedzą, jak używać.
I Kasia ma dla Was bardzo fajną propozycję pielęgnacyjną.
Tak, ja w dzisiejszym odcinku będę szła bardziej w stronę kremów, żeby mężczyźni pielęgnowali swoją skórę i o nią dbali. I mam tutaj taki krem od Yasumi. Jest to taki troszkę krem, powiedziałabym, dwa w jednym, bo oczywiście jest to krem do stosowania na co dzień, nawilżający, ale to też jest bardzo fajny krem po goleniu, więc jeżeli wasi mężczyźni, chłopak, brat, czy na przykład tata ma problem z podrażnioną skórą, to ten krem naprawdę bardzo fajnie się sprawdzi i tak sprawi, że ta skóra po prostu będzie taka złagodzona i uspokojona, więc serdecznie Wam polecam ten krem. Kasia, ja wiem, że tutaj masz bardzo fajną propozycję, szczoteczkę, bo mężczyźni też szczoteczki używają i to nie jest tak, że wiecie, stoją tylko w łazience dla nas, ale też bardzo często są podbierane.
Tak. Tak, bo kobiety, dziewczyny już od jakiegoś czasu używają do oczyszczania twarzy właśnie szczoteczek sonicznych, ale właśnie jak powiedziała Kasia, mogą szczoteczek sonicznych używać także mężczyźni. No i mamy tutaj wersję w kolorze czarnym.
No bo wiadomo, po szczoteczkę w kolorze różowym, czerwonym, niebieskim mężczyzna z pewną nieśmiałością, tak, ale w kolorze czarnym czemu nie?
Mógłby sięgać niechętnie.
Także możecie właśnie taką szczoteczkę soniczną, na przykład z firmy Purederm, zakupić swojemu mężczyźnie.
Ja jeszcze dodam, że ja swojego faceta nie potrafię namówić do nakładania na buzię kremów nawilżających, jakichś takich...
Z filtrem na przykład, nie ma mowy.
Tak, dokładnie, ale szczoteczki sonicznej używa co wieczór, także...
Bo może to też jest taka trochę też forma relaksu właśnie dla
Masażu nawet powiedziałabym.
Tak.
partnera, po prostu taki masaż, relaks, więc...
Mhm. Tym bardziej, że szczoteczka soniczna też czasami działa trochę tak jak peeling mechaniczny, więc możemy załatwić sprawę, wiecie, jednorazowo, czyli nie namawiać do złuszczania twarzy, ale jeżeli zdecydujemy kupić się facetowi szczoteczkę soniczną, to oprócz oczyszczania to jeszcze delikatne takie mikrozłuszczanie mechaniczne też występuje w przypadku takich szczoteczek, więc myślę, że to na prezent jest naprawdę super sprawa.
Tak.
Jeżeli wasi partnerzy, bracia lub
Mężczyźni.
mężczyźni lubią Star Wars, to mamy <laughs> tutaj coś dla takiego freaka. Jest to Family Edition szczoteczki elektryczne od Oral-B.
Mój tata by używał. <laughs>
Mamy tutaj taki zestaw, to jest oczywiście taki pakiet, że tak powiem, bo mamy dwie szczoteczki. Jedna z nich jest czarna, to jest szczoteczka Oral-B Pro.
Taka klasyczna.
Czarna, klasyczna, dla faceta jak najbardziej odpowiednia, ale mamy tutaj też wersję dodatkowo dla mini mężczyzny, czyli możecie załatwić jednym prezentem swojego maxi mężczyznę i mini mężczyznę. Mamy tutaj oczywiście edycję dziecięcą. Ja prywatnie znam te szczoteczki, bo moje dzieciaki też takich szczoteczek używają. Tutaj te końcówki się wymieniają, więc jak znudzi im się ta końcówka Star Wars, to można spokojnie dokupić sobie na przykład jakąś inną.
Ale tam też są takie 4 naklejki do naklejenia tutaj, więc jeżeli na przykład macie małe dziecko, które, nie wiem, chcecie zachęcić do tego, żeby myć zęby regularnie przez 2 minuty, tak wiecie, to myślę, że takie szczoteczka z takim akcentem bajkowym.
Tak, dokładnie. O, tutaj z boku. Tak, szczoteczka naprawdę tak robi robotę, więc tutaj macie, tak jak Kasia rzeczywiście mówiła, naklejki, a ta końcówka może być wymienna i możecie ją nawet wymieniać na jakieś inne postacie z bajek. To taki tip dla Was, jeżeli chcemy zachęcić dziecko do szczotkowania zębów. No i taki pakiet, jeżeli naprawdę szukacie czegoś bardzo praktycznego, to szczoteczka elektryczna wydaje mi się naprawdę dobrym wyborem. Tym bardziej, że czasami facet praktyczny musi mieć takie prezenty podsunięte pod nos. Masz, używaj. I wydaje mi się, że jeżeli tak,
Jak postawiony przy
Tak.
coś takiego dostanie, zachęci się, poza tym faceci lubią wszelkiego rodzaju technologie.
umywalce, nie?
Lubią czy nie lubią? Lubią.
Lubią.
Lubią technologię, wszystko co bzyczy i się przyciska, chociaż pralki przycisnąć nie chcą, to coś takiego przycisną i będą na pewno mieli wielką przyjemność z używania i ucieszą się z takiego prezentu. No tym bardziej, że tutaj macie zestaw tak naprawdę dwóch szczoteczek.
Mamy też tutaj bardzo fajną propozycję, jeżeli chodzi o maszynkę do golenia od marki Philips. I jest to maszynka, wydaje mi się, że super by się sprawdziła na przykład dla osoby, która zaczyna Swoją historię z goleniem, bo jest to naprawdę bardzo delikatna maszynka właśnie do golenia z delikatnym ostrzem, czyli przy użyciu tego gadżetu, tego sprzętu nie zrobimy sobie, nie wiem, podrażnień, nie daj Boże, też się nie zatniemy, więc jest to taka pierwsza maszynka dla młodego mężczyzny, można tak byłoby powiedzieć, dla jakiegoś młodszego brata, który ma tam,
No myślę, że tak można powiedzieć. Mhm. Tak. Zaczyna po prostu i szuka jakiegoś sprzętu, szuka rozwiązania, zastanawia się, co wybrać, no bo myślę, że też taki chłopak może być zagubiony.
tak, do golenia.
Nie wiem, jeszcze tego etapu nie przerabiałam, <laughs> dziewczyny tutaj może gdzieś w rodzinie, no właśnie, ale
Ja mam tylko dziewczynę, <laughs> więc...
Ale chłopaki może nam powiedzą.
czasami w rodzinie gdzieś tam, wiecie, młodszy chłopak no potrzebuje jakiejś takiej instrukcji, wskazówki, czego używać i mi się wydaje, że właśnie taka dedykowana maszynka, tym bardziej, że to jest ten model First Shave, na pewno się sprawdzi i mu sprawi przyjemność.
Tak, myślę, że to jest taki naprawdę bezpieczny prezent i bezpieczny w użytkowaniu, i bezpieczny, jeżeli chodzi o po prostu rodzaj prezentu, więc myślę, że nasz młodszy brat byłby na przykład zadowolony, albo na przykład siostrzeniec. I na samym końcu mamy też taką kategorię, nazwałabym to osobę, mężczyznę, który lubi pielęgnację, zna się na rzeczy, jest takim naszym urodomaniakiem, powiedzmy.
Tak, można powiedzieć.
I mamy tutaj dwa bardzo fajne zestawy. Justyna, pokaż ten, bo to jest rewelacyjny zestaw.
Wiecie co? Właśnie, macie dziewczyny kogoś w rodzinie, brodaczy?
Brodacza.
Tak, tak, mój mąż, tak.
Też? No właśnie, to zobacz.
Dba o swoją brodę, tak, też.
I kuzyn! Kuzyn też ma taką bujną.
I taki set, bo w ogóle teraz generalnie te wszystkie zarosty są takie, bo dosyć popularne się zrobiły. No i <clears throat> mamy tutaj właśnie taki bardzo fajnie zapakowany set z czterema elementami.
Tak.
Mamy tutaj taki grzebyk do brody, szczotkę i nożyczki, które są delikatnie zakończone takim półokrągłym zakończeniem. Mają takie po prostu zakończenie, żeby nie zrobić sobie krzywdy, bo to są nożyczki do przycinania na przykład tutaj przy linii brody włosów, albo jeżeli chodzi o te mniejsze do uszu czy do nosa. Muszę Wam powiedzieć, że ta szczotka jest, słyszałam, bardzo dobra. I generalnie wydaje mi się, że to jest taki fajny patent, jeżeli naprawdę macie brodacza i możecie sobie jeszcze ewentualnie do tego dokupić jakiś olejek do brody, ale taki set tutaj kompleksowy dla osoby, która pomiędzy wizytami u barbera szuka takiego rozwiązania, żeby tą brodę wyszczotkować, a muszę Wam powiedzieć, że broda wygląda dobrze, no jak jest wypielęgnowana, jak jest
Taki kompleksowy zestaw wtedy będzie. Tak.
Oczywiście, tak.
wyczesana, jak jest ten olejek, a nie jakieś tam, wiecie, kołtunki i resztki popcornu, no tego nie, no musi być wszystko, wiecie, tak jak trzeba.
A nie jakieś tam kołtunki, no. Na tip-top.
Więc jeżeli brodacza macie w rodzinie, czy jeżeli wasz partner ma brodę i szukacie jakiegoś rozwiązania dla niego, takiego domowego, to ten set myślę, że naprawdę super się sprawdzi.
No i kochani, ostatnia rzecz, którą chcemy Wam dzisiaj pokazać. Mamy tutaj zestaw kosmetyków dla mężczyzn i to są 3 kosmetyki, więc jeżeli podarujemy naszemu facetowi taki zestaw, no to już będzie <laughs> kompleksowo,
Kompleksowo.
Tak, bo to jest taki zestaw kompleksowy, tak jak właśnie mówisz,
tak.
Tak.
bo mamy tutaj Żel do mycia twarzy plus peeling, mamy też krem i oczywiście dwa w jednym szampon i żel do
I żel pod
Żel do ciała,
mycia ciała
prysznic.
tak.
pod prysznic.
<laughs> I dlaczego właśnie mężczyźni zawsze mają takie dwa w jednym?
No właśnie.
Żel pod
Chłopaki,
Jak myślicie?
prysznic i do włosów. Dlaczego nie ma tak?
nie oddzielnie.
No jedna ręka butelka, a druga gąbka. No.
Aha, okej, to jest
A, okej, no to wszystko
A co jak
jedyne
wiemy.
ktoś nie używa gąbki?
sensowne. <laughs>
Ale co, to mężczyźni nie muszą w jakiś konkretny sposób, tak jak my, dbać o swoje włosy?
No właśnie, chyba myślę, że oni po prostu lubią proste rozwiązania.
Tak, proste, łatwe rozwiązanie, więc tutaj w tym zestawie mamy tutaj po prostu całą kompleksową pielęgnację.
Tak sądzę. Tak, słuchajcie, wygląda ten cały prezentownik. Wspólnie z dziewczynami starałyśmy się przybliżyć Wam różne propozycje, tak biorąc pod uwagę różny typ faceta, chociaż wiecie dobrze, że to są tylko umowne jakieś tam ustalenia. Oczywiście bierzemy pod uwagę osobiste jakieś tam preferencje. Można to miksować absolutnie bez żadnego problemu, ale wydaje mi się, że tak przedstawiliśmy różne propozycje cenowe dla różnych osób, dla różnych preferencji. Oczywiście Wy też pamiętajcie, żeby w komentarzach napisać nam, jeżeli macie jakieś takie pewniaki, jakieś sposoby, rzeczy, które zawsze się sprawdzają w przypadku prezentów dla mężczyzn. No my oczywiście bardzo dziękujemy dziewczynom, że były dzisiaj z nami.
Dziękujemy Wam serdecznie.
Super nam się razem nagrywało i mam nadzieję, że nie ostatni raz. <laughs>
Też mamy taką nadzieję.
Zapraszamy, zapraszamy serdecznie.
Dziękujemy za zaproszenie.
Zobaczymy się może właśnie w nowym roku, w jakichś kolejnych odcinkach. Oczywiście ja Was zachęcam do subskrypcji kanału, bo widzimy się w co drugą środę, więc bądźcie na bieżąco. Dziękuję Wam jeszcze raz, dziewczyny, i do zobaczenia.
I do zobaczenia.
Dziękujemy. Pa, pa.
Pa!
Pa!